Czy zdarza ci się mówić do siebie?
Nie zdarza mi się nie mówić do siebie. Zawsze jak mówię, to mówię do siebie.
Czy w Polsce opłaca się robić poezję?
Nigdzie się nie opłaca robić poezji.
Twoje muzyczne guilty pleasure.
Frankie Goes to Hollywood.
Postać, żyjąca lub nie, z którą chciałbyś wejść w kolaborację.
<laughs> Żyjąca lub nie.
Mhm.
Chciałbym z moim dziadkiem wejść w kolaborację.
Dobra. Jaka jest największa bolączka polskiej poezji?
Niesnaski i wyszarpywanie sobie pieniędzy, których nie ma wzajemnie.
Mhm.
I zazdrość.
Czy Zenon Martyniuk to Paul McCartney dzisiejszych czasów?
Paul McCartney to Zenon Martyniuk tamtych czasów. Nie, żartowałem, wcale tak nie jest.
Czy to... <laughs> Na odwrót.
<laughs> No nieważne, to efekciarski bon mot.
Czyli jest. Dobra, czyli jest.
Nie, nie jest.
<laughs> Czy to wstyd i hańba publikować w nowym napisie?
Nie.
Czy trzeba mieć czarne uszy, żeby słyszeć węgiel?
<laughs> Nie.
Czy Polański powinien zgnić w pierdlu?
Niekoniecznie zgnić, ale w pierdlu.
Dla kogo piszesz wiersze?
Dla ciebie, dla Agaty i dla siebie, i dla mojej żony, i dla paru innych osób jeszcze.
Mhm.
Dla ludzi bardziej niż dla roślin i zwierząt.
Dla siebie?
Dla siebie też.
Co dzisiaj, w 2020 roku, znaczy poezja zaangażowana?
Dokładnie to, co znaczyła w 2002, w 75, 68.
Mhm.
Tak.
Czy kontekst nie zmienia?
Kontekst się zmienia, ale zaangażowanie zawsze jest wymierzone w rzeczywistość, a rzeczywistość jest zawsze zmienna i buduje inne konteksty, więc w tej płynnej rzeczywistości to, co jest stałe, to jest zaangażowanie w tą rzeczywistość.
Dobra. Który ze swoich wersów nucisz pod prysznicem?
<laughs> Umrzyj.
Mhm. Najpotężniejsza metafora z wiersza, której doświadczyłeś na własnej skórze.
Myślę, że w jednym z wierszy z Kiry Pietrek była metafora dotycząca chłopców i dziewcząt przebranych za Indian. I nie ta metafora, ale inna metafora, której nie chcę przytaczać, a która się pojawiła właśnie w tym wierszu, to na pewno. I był jeszcze taki wiersz Zagajewskiego, który się złościł na to, że chyba żona do niego dzwoni i mu przeszkadza w pisaniu do niej listu i jakby zakłóca mu możliwość myślenia o niej przez jej obecność.
Mhm.
To było bardzo ładne.
Beatlesi, kapłani czy błazny kontrkultury?
A jedno nie wyklucza drugiego. Jedno i drugie.
Pewnie. Lista seksistów Mai Staśko. To ważna i potrzebna akcja, czy raczej karykatura ruchu MeToo?
Myślę, że karykatura jednak bardziej.
Mhm. Najbardziej interesująca z punktu widzenia graficznego książka...
Przepraszam.
Aha.
Znaczy,
Potrzebna karykatura.
potrzebna, gdyby nie karykatura. O.
Dobra. Najbardziej interesująca z punktu widzenia graficznego książka ostatnich lat.
Z punktu widzenia graficznego.
Wizualnego. Dla ciebie oczywiście.
Jej, nie wiem. Myślę, że Waruj było bardzo ważne. Czy jest bardzo ważne.
Mhm.
Obie książki Marcina Mokrego pod względem tego, jak ważna i niezbędna tam jest typografia, są istotnym elementem na tym polu.
Mhm.
Też na pewno
Czy estetyzacja przemocy w literaturze jest ok?
jest.
Trzy książki, które zabrałbyś ze sobą na bezludną wyspę.
Opowiem, wykręcę się dykteryjką.
Mhm.
Kiedyś, jak weszliśmy do Unii Europejskiej, to pojechałem zarabiać pieniądze do Anglii. Okazało się, że <laughs> nikt tam tego ode mnie nie oczekiwał. To znaczy nikt nie czekał na to, żeby mi dać pracę i pieniądze. W związku z czym zostałem tam, no, wiodłem przez chwilę żywot bezdomnego w Brighton, niedaleko miejsca, gdzie się zabił syn Nicka Cave'a. I miałem trzy książki ze sobą. Jeden to była Ameryka Franza Kafki, którą wziąłem, bo po prostu kupiłem sobie tam 2 dni wcześniej. Druga to była Myszy i Ludzie. A trzecia nie pamiętam, co to było, ale to też taka jakaś trochę włóczęgowska książka. Zabrałem je Myszy i Ludzie po prostu ważyły mało i zajmowało mało w plecaku. I okazało się, że to był najgorszy dobór książek <laughs> na odwiedzenie żywota jako bezdomny. W związku z czym wolałbym nie myśleć, co zabierać na bezludną wyspę, bo mi to przypomina tę historię <laughs> z plażowej bezdomności.
Tak, wróciły te wspomnienia, tak jak w tych amerykańskich filmach, te czarno-białe przebitki.
Dobra.
Nie, nie, nie chcę o tym pamiętać.
Zamknijmy tę kwestię. I ostatnie pytanie. Śniadanie na trawie, czy trawa na śniadanie?
<laughs> Trawa na trawie.
Dobra, ekstra. Dzięki.
Dzięki. Dziękuję.
Super.